Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na takie krótkie flow, trochę może bardziej intuicyjne, takie, żeby poszukać trochę więcej przestrzeni w naszym ciele. Myślę, że każdemu z Was pasuje, <laughs> także zapraszam serdecznie. Przyda nam się tylko mata jak zazwyczaj, także wskakujcie, zaczniemy sobie w siadzie. Może być siad skrzyżny, może być siad na piętach, można podłożyć coś pod pośladki, tak żeby było Wam wygodniej. I na moment zamknijcie oczy. Znajdźcie wydłużenie w kręgosłupie. Jeśli czujecie, że jeszcze tutaj czuję jakąś sztywność w ciele, to śmiało możecie poruszać klatką piersiową, może dodać jakieś ruchy barkami, skręcić sobie głowę w jedną, w drugą stronę. Dajcie sobie moment. I jak poczujecie się bardziej gotowi, to wydłużcie kręgosłup, pociągnijcie czubek głowy do sufitu, wnętrza dłoni albo odkręćcie do góry, albo odłóżcie luźno dłonie na kolanach. I weźmy kilka spokojnych wdechów i wydechów. Starajmy się już kierować wdechy i wydechy przez nos. Z każdym wdechem bardziej świadomie kierować już nasze oddechy do dolnych żeber. Zauważcie, jak nasze żebra rozchodzą się w każdym kierunku, do przodu, do tyłu, na boki. Klatka piersiowa lekko unosi się do góry. A z wydechem żebra kurczą się, wracają do centrum, lekko schodzą w dół, tak samo jak klatka piersiowa. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Nadal nie otwierając oczu, z wdechem wyobraźcie sobie, że zerkamy teraz po skosie na sufit. Z wydechem zaczynamy przyciągać brodę w stronę mostka. Wdech, zerkamy z zamkniętymi oczami na sufit. Wydech, broda w stronę mostka. Wdech, góra. Wydech, dół. Wdech. Wydech.
Jeszcze raz wdech. Wydech. Zostajemy z brodą przy mostku i z kolejnym wdechem zaczynamy kręcić półkola naszą głową. Jakbyśmy chcieli dotknąć brodą do jednego barku, a później powoli w drugą stronę. Możecie połączyć ten ruch z oddechem. Jak najwolniej, nie śpieszcie się, niech to będzie taki przyjemny ruch. Jeśli czujecie jakiś dyskomfort w karku czy w szyi, to nie musicie tak mocno przyciągać brody w dół. Sprawdźcie tak, żeby ten ruch był dla Was przyjemny i to rozciąganie w bokach szyi, w karku było przyjemne. Dobrze. I powoli z wdechem wróćcie brodą do mostka, zerknijcie przed siebie. Możecie kilkoma mrugnięciami otworzyć oczy. Na kolejnym wdechu ręce do boku, do góry i wzrok na kciuki. Wydech, dłonie mostek, broda mostek. Wdech szeroko i wydech. I wdech. I wydech. Wdech, ręce góra. Wydech, lewa dłoń na macie, prawa przyciąga prawy bok. Z wdechem pociągnijcie prawą rękę za siebie, zerknijcie do góry na sufit. Z wydechem prawa ręka w stronę lewej, skłon do boku. Wdech, otwarcie. I wydech. Wdech, otwieramy. Wydech do boku. Wdech, ostatni. I wydech. Wdech do góry. Z wydechem na drugą stronę. Z wdechem lewa ręka lekko do tyłu, możemy zerknąć za ręką. I wydech do boku. Wdech. Wydech. I wdech. I wydech. Wdech do góry. I z wydechem dłonie na kolanach. Możecie lekko odchylić się i zmienić sobie skrzyżowanie nóg na przeciwne. Teraz kilka razy wypchnijcie mostek do przodu. Później skierujcie wasz tułów do prawej, do lewej strony. Później zaokrąglijcie plecy do tyłu, przyciągnijcie brodę w stronę mostka i skierujcie wasz tułów do prawej. Do przodu, do lewej, do tyłu, do prawej. Wdech, wydech, wdech Wydech. Zmieńmy kierunek. Wdech do przodu. Wydech do prawej. Wdech. Wydech. Wdech. Jeszcze raz. Wydech. Wdech. I wydech. I wróćcie delikatnie do centrum. I teraz wykorzystajcie sobie te 4 punkty, które przed chwilą sobie wyznaczyliśmy, takie graniczne ruchy naszego tułowia, naszego kręgosłupa, do tego, żeby popłynąć w tym ruchu dość tak intuicyjnie. Możecie zacząć wypychać mostek do przodu, przenieść się później do jednej strony, zacząć kręcić jak najobszerniejsze kółka waszym kręgosłupem. Możecie zamknąć oczy i niech wasza głowa podąża też za tym ruchem, tak dość swobodnie. Możecie użyć trochę więcej fantazji i zacząć tutaj tworzyć jakieś kształty, może ósemki, znak nieskończoności, to co teraz Wam przychodzi do głowy. Dajmy sobie moment. Możemy zmienić też kierunek ruchu. Zwróćcie też uwagę, w którą stronę porusza się Wam swobodniej. I jeszcze jeden wdech. Wydech. Możecie wrócić do centrum, weźmy tutaj spokojny wdech i wydech. Możecie też zamknąć oczy, zwrócić uwagę, co wydarzyło się teraz w Waszym ciele, jak się czujecie. Czy czujecie może trochę więcej przestrzeni? I delikatnie otwórzmy oczy, unieście ręce do góry nad głowę. I z wydechem przenieście ręce do przodu bądź do boku i przekręćmy się do klęku podpartego. Odłóżcie sobie dłonie pod barkami, kolana w jednej linii z biodrami i kilka razy na razie klasyczna krowa i kot, tak żeby poczuć tutaj siłę naszych pleców, ściągnięte łopatki w krowie. Z wydechem podwinięta miednica, mocno odpychamy się od dłoni, łopatki na zewnątrz, mocny brzuch. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz wdech, I wydech. Z wdechem wróćcie do pozycji neutralnej pleców. Podwińcie na moment palce stóp i z wydechem wycofajcie się tak, żeby usiąść sobie na piętach. Złączcie nadgarstki, rozstawcie palce dłoni szeroko i na moment zajmijmy się naszymi nadgarstkami. Możecie zacząć kręcić kółeczka nadgarstkami, przetaczając je po sobie. I w drugą stronę. I rozluźnijcie, puśćcie napięcia. I jeszcze 3 razy. Mocno rozszerzamy palce dłoni. Zaczynamy unosić ręce do góry nad głowę. Wdech, przeciągamy się jednocześnie. Wydech, dół. Cały czas rozszerzamy palce dłoni i ściskamy pięści. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Super, rozluźnijmy. Wróćmy do klęku podpartego i teraz znowu dajmy sobie 5 wdechów, wydechów na taki ruch, jaki podpowiada Wam Wasze ciało, jaki teraz czujecie. Nie zastanawiajcie się za bardzo nad tym ruchem, po prostu podążcie za tym, co podpowiada Wam Wasze ciało. Możecie zamknąć oczy, pouginać łokcie, zrobić jakieś kółka znowu tułowiem, poskręcać. Dajmy sobie moment na taką eksplorację naszego ciała. Może tutaj pozwolicie sobie na znalezienie jakichś napięć w ciele, skupienie się na nich i rozluźnienie. Połączcie też ten ruch z oddechem. Jeszcze jeden wdech. Wydech. I wróćmy sobie do klęku podpartego. Złączcie duże palce stóp, usiądźcie na piętach, przenieście czoło w stronę maty, wyciągnijcie ręce przed siebie, rozluźnijcie dłonie. Kilka wdechów, wydechów w pozycji dziecka. Tutaj dalej możecie lekko pobujać biodrami na boki. Przetoczyć sobie czoło z prawej na lewą stronę. I jeszcze jeden wdech.
Wydech. Dobrze. I delikatnie z wdechem wracamy do klęku podpartego. Tym razem podwijamy palce stóp i z wydechem szukamy naszego psa z głową w dół. Na razie kolana mogą być ugięte, możemy sobie podreptać. Znowu dajcie sobie moment tutaj na taki ruch, jaki przychodzi Wam do głowy. Niech to będzie takie intuicyjne. I jeszcze jeden wdech. Wydech. Możecie zatrzymać waszego psa, odepchnąć się od dłoni, wyprostować plecy, pośladki jak najwyżej w stronę sufitu. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Z wdechem unieście prawą nogę do góry. Możecie otworzyć biodro, przyciągnąć się, stopa point w stronę sufitu. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem przyciągamy kolano do klatki, odstawiamy stopę między dłońmi. Odłóżcie lewe kolano na macie. Z wdechem unieście ręce do góry. Z wydechem odłóżcie dłonie na potylicę. Lekko podwijając miednicę, z wdechem otwórzcie klatkę piersiową. Zerknijcie na sufit. Z wydechem przyciągnijcie brodę w stronę mostka, cały czas podwinięta miednica. Wdech. Wydech. Jeszcze dwa. Wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Wdech, prostujemy ręce, unosimy ręce do góry. Wydech, dłonie wracają na matę. Teraz skręcamy sobie lewą stopę do prawej strony. Przenosimy sobie prawą rękę do wewnątrz prawej nogi. Tutaj odpychamy się dłonią, odpychamy się stopą i bark lekko wypycha prawe kolano na zewnątrz. Lewe kolano jest w linii z lewą stopą, stopa podwinięta palcami. Wdech, unosimy lewą rękę w górę, wzrok za lewym kciukiem. Zostajemy. 3. Otwieramy tutaj prawe biodro. 2. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem odkładamy lewą dłoń na macie. I teraz znowu dajcie sobie moment na taką eksplorację ruchu. Niech to będzie poruszanie się do przodu, do tyłu, jakieś ruchy na boki. Mogą być minimalne. Pamiętajcie też, że można poruszać stopą, głową, tułowiem, pośladkami, <laughs> biodrami.
Jeszcze jeden wdech. Wydech. I z wdechem wracamy do początkowej pozycji. Unosimy lewą rękę do góry. Z wydechem unosimy całość do góry. I teraz zostajemy tutaj na wdech, a z wydechem odkładamy lewą dłoń na macie i prostujemy prawą nogę. Z wdechem prawa ręka jest w górze, z wydechem przenosimy prawą rękę nad głowę, tak żeby była w linii z naszym tułowiem. Możemy tu otworzyć klatkę piersiową w stronę sufitu, ściągnąć prawą łopatkę, mocno odpychamy się od lewej dłoni. Zostajemy. 3, 2, jeszcze jeden wdech. Wydech, super. Teraz z wdechem zbieramy się w sobie, odpychamy się od lewej dłoni, odpychamy się od nóg, unosimy się z powrotem do góry. Wnętrza dłoni kierujemy w górę i z wydechem pochylamy się do prostej prawej nogi. Wdech, lewa ręka nas wyciąga, mocno rozciągamy cały lewy bok. Wdech możemy kierować do dolnych lewych żeber. 3, 2, jeszcze jeden wdech. Z wydechem centrum. I teraz połączmy sobie te dwa ruchy. Wdech, lewa dłoń mata, prawa ręka za głowę. Wydech, góra, właściwie trzy ruchy. Wdech, otwarcie. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Super. Odkładamy lewą dłoń na macie. Wdech. Z wydechem, uwaga, skręcamy na tył maty, skręcamy nogi jak do klęku podpartego i przechodzimy sobie do klęku podpartego na tył maty. Z wdechem zerkamy przed siebie, krowa. Z wydechem kot. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. Z wdechem neutralna pozycja pleców, podwinięte palce stóp i z wydechem pies z głową w dół. 3 wdechy, wydechy. Możecie zostać stabilnie. Możecie dodać jakiś ruch śmiało. 3. Głowa luźno. 2.
Jeszcze jeden wdech. Wydech. Na wdechu lewa noga do góry. Otwórzcie biodro, przeciągnijcie się śmiało. I z wydechem lewe kolano do klatki, powoli stopa do przodu między dłonie. Prawe kolano na macie. Odpychamy się od nóg, unosimy ręce nad głowę. Wydech, splatamy koszyczek z tyłu na potylicę. Podwinięta miednica, z wdechem otwieramy klatkę, ściągamy łopatki, zerkamy w górę. Wydech, przyciągamy brodę w stronę mostka. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze dwa. Wdech, wydech, wdech i wydech. Super. Wdech, proste ręce. Wydech, dłonie na macie. Skręcamy prawą nogę do lewej strony. Lewa dłoń od wnętrza lewej stopy. Na wdechu ciągniemy prawą rękę do góry, wzrok za prawym kciukiem. Zostajemy na 3, 2. Jeszcze jeden wdech. Uśmiech na twarzy. I z wydechem prawa dłoń na macie. Znowu dajmy sobie moment na takie poruszanie się w tej pozycji. Może czuliście tutaj jakąś sztywność. Postarajcie się popracować trochę z oddechem. I może rozluźnić. Możecie zamknąć oczy. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Super. I jeszcze raz z wdechem prawa ręka do góry. Z wydechem unosimy się w górę. Na wdechu dołączamy rękę. I z wydechem prawa dłoń na macie, lewa jeszcze w górze i prostujemy lewą nogę. Z wdechem lewa ręka za głowę, zerkamy pod ręką na sufit, możemy otworzyć klatkę piersiową, mocno odpychamy się od prawej dłoni. 3, 2, jeszcze jeden wdech. Wydech. Z wdechem zbieramy się w sobie, odpychamy się od nóg, odpychamy się od prawej dłoni, wychodzimy do góry. Odkręcamy wnętrze dłoni do góry, pochylamy się do lewej nogi, prawa ręka przyciąga cały prawy bok. 3, Wdechy możemy bardziej starać się kierować do dolnych prawych żeber. 2. Luźna głowa. Jeszcze jeden wdech. Wydech. I połączmy te ruchy ze sobą. Wdech, prawa dłoń mata, lewa ręka do góry. Wydech centrum. Wdech do lewej. Wydech centrum. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Jeszcze po raz wdech. Wydech. I zostajemy w dole, prawa dłoń mata, lewa ręka góra. I z wydechem skręcamy do klęku podpartego. 3 wdechy, wydechy, krowa, kot. I wdech. I wydech. Wdech, neutralna pozycja pleców, odwincie palce stóp, odłóżcie grzbiety stóp na macie, wycofajcie biodra, siadając na piętach. Odłóżcie dłonie na udach. Zamknijcie oczy. Poszukajcie wydłużenia w kręgosłupie. I weźcie kilka spokojnych wdechów i wydechów, rozluźniając twarz, gałki oczne, szczękę. Wdech, wydech, wdech, wydech i wdech i wydech. Jeśli macie ochotę ułożyć się do klasycznej szawasany, to śmiało, a jeśli nie, to złączcie dłonie przy mostku, przyciągnijcie lekko brodę w stronę mostka. Weźmy jeszcze jeden wspólny wdech, luźny wydech. Podziękujcie sobie za ten czas dla siebie. I ja również Wam bardzo dziękuję. Namaste. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Zauważcie, jak się macie i koniecznie dajcie mi znać. I zapraszam na kolejne praktyki. Do zobaczenia.